dziewiętnastego finału, wielkiego finału. Cóż, w tym roku orkiestra gra na rzecz urologii i nefrologii. Będziemy zbierać pieniążki. Mamy nadzieję, że w tym roku będzie się dużo działo, będzie działo się w różnych częściach miasta, każdy coś znajdzie dla siebie ciekawego. Chcemy, żeby po prostu mieszkańcy wyszli z domu, a jak już wyjdą, żeby wrzucili pieniążek, <laughs> żeby wrzucili pieniążek i chcemy ich skusić do wyjścia z domu tego dnia. Liczymy na pomoc i na zaangażowanie wszystkich chętnych.
Wolontariuszy w bardzo różnym wieku. Najmłodszy wolontariusz ma dwa i pół roku, najstarszy jeszcze nie wiemy. W każdym bądź razie będzie ich można spotkać na terenie całego miasta. Głównie Stare Miasto, wszystkie jakieś większe sklepy, tereny dworca, okolice kościołów. Postaramy się, żeby w każdej dzielnicy można było spotkać wolontariuszy i właśnie wrzucić ten pieniążek do puszki, jeżeli ktoś będzie miał taką ochotę i możliwość. Wolontariusze cały czas do nas przychodzą, zgłaszają się, trwa nabór wolontariuszy. Bardzo prosilibyśmy o przekazanie informacji, że poszukujemy wolontariuszy. Można zgłaszać się do hufca Z H P RODU na ulicy Kopernika czterdzieści pięć, bądź też do nas do Urzędu Miasta, do pokoju czterysta jeden do mnie. Na tym plakacie, który wisi na drzwiach, są dokładne informacje, jeżeli Państwo by chcieli, tam można przeczytać, jakie, jakie potrzebne są dane i właśnie gdzie dokładnie, w jakich godzinach można się zgłaszać.